Cześć. Cześć, cześć. Cześć, cześć. Cześć, cześć. Lecimy. Yo, yo, M C motherfucker. Kto jest żółtym kolorem i poszedł A?
<laughs> I to chodź na dół. Ała.
Tak.
Ale gnój mały mi nie powiedział. Gramy.
Daj.
A, to młody gra.
Dupę węża.
Smoke, no. Na rampę Pyre. Znaczy rampę może wyjdziemy, co?
Idę.
Przy rampie, gościu.
Czekaj, idę, idę. Jestem.
Przy rampie blisko jakoś, bo stup, blisko tupnął. Po prawej może być? Kurwa, zero ma. Co?
Haha. trzydzieści sześć dwóch, kurwa. Teraz mi wyświetliło trzydzieści sześć trzech.
Ja też zabrałem trzydzieści sześć trzech gościowi. Temu Sim... Temu Simbie.
Każdy idzie gdzie chce.
Tak.
Kiedy? Nic nie widzę, ale mleko. Okno jeszcze jeden. Short.
Okno lewo.
Short connector, ladder, connector, okno.
Pod drewnem obity. czterdzieści cztery mniej.
Dobrze, Barszczyk. A! No ale bliżej ten celownik, co daleko.
Ała.
Myślałem, że wybiegnie po prostu.
Pilnuję shorta.
Jest short. I jest na jeden. Oberwał, a, oberwał. Kurde, na smokiem. Mm.
Widziałem go.
I konektor ci zbliża się. dziesięć H P ma connect.
Kurwa, ich tu nigdzie nie ma.
Buddy joined your channel.
I short pewnie. Tralala. Niko jesteś?
Tak.
Pamiętaj, mam bliżej do ciebie niż ty myślisz nawet.
To zapraszam.
O! Kurde, odpuściłem akurat.
Na lewo.
Tak jest, odpuściłem akurat.
Short.
Short.
Short trochę odciąłem. Palę okno.
Bi- dawaj.
Dżungla, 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 dżungla.
O.
Dżungla po nejdzie czterdzieści dwa mniej.
Teraz dupa.
Okno, dżungla, loma dżungla.
Okno i dżungla.
No to nie oboje.
Uch, lewo, prawo. Co za timing! Konektor. Wiedziałem, że dojedzie.
Konek to bity jest. Nie?
Kur...
Wody.
Myślałem, że nie będzie stał w takiej standardowej miejscówce.
Ten Ace'a ujebał w ogóle, śmieć.
Połową H P.
Co? I nic nie powiedziałaś?
Mówiłam, dżungla ma połowę.
Ta, jasne.
Nie oszukuj.
Mhm. Ta, jasne.
Okno do prawej.
Do lewej.
Nic nie widziałem. To za flash.
Tak.
Co? Fajera rzuciłem, on się w fajera wszedł. Jeszcze na flashu, kurde.
Po prawej. Short jest.
Chyba studia.
Ja się boję. Warta strzela.
Tak.
Zastanawiam, jakim cudem ten typ konekta przeżył.
A. Przy, przy fajerach jakoś.
Kurwa.
Kurde. Szkoda.
Połowę miał.
No i try.
Dobra, robię go. Słuchawki się psują, kurna.
Tak.
Okej, to. Za długo to okno lewo.
O, no jeszcze jeden.
Wybiegałem.
Dżungla.
Short jest.
Drabinkowy, drabinkowy siedzi.
Dżungla.
Chodźcie.
Nice.
Leder, frajer.
Plantuj na odwrócony.
Stąd nie sięgnę.
Idź na rampę, ja idę tu w krzyżowy go weźmiemy.
Jezu, ten twój jęk, Niko, to żeś mnie tak przeraził, że ja nie wiem. No.
To już było, po jak na niego strzelałem, sobie chcę.
Nieprawda. To chyba może...
Jak to nie? Widziałem.
No mówię ci, że nie.
Jak to nie? Nie kłam. Kłamiesz jak zwykle.
Nie no, mówię poważnie, się przeraził.
To jestem.
Lamusie, U S P ci wzięłam.
No, lamusie. Graj coś, a nie.
Czemu mnie obrażasz? Czemu zostałem obrażony przez ciebie?
Ha?
Bo ja jestem toksik całe życie.
Dobra, wjeżdżaj. Wjeżdżaj, Krab na pełnej.
Dobra.
Bijmy ich tam. Short. Plecy krab. Krab. Pod schodami short.
Tak.
Tak, to smoka. Ja to na rudzie.
Kurwa.
Schody i dżungla.
Stójcie jeszcze dalej na mizie.
Ja się z shortem biłem. trzydzieści sześć minut tylko? Okno.
Tata?
Gdzieś na blisko musi być skurwysyn. Na pewno mnie widział.
Czy no mógł się domyśleć ewentualnie, nie? Bo to...
Ale zaczął mnie skanować kurwa przez smoka, nie wiedząc, że ja jestem tak blisko. Po chwili na mnie wyskoczył od razu.
Wiem, wiem. To domyśliłem się, że o to ci chodzi, ale... Nie ma pewności takiej na sto procent.
Flash.
Nic nie widzę. Step, drop, roll.
Dwóch tu jest.
Jeszcze connect siedemdziesiąt osiem.
Dojeżdża czy cofa?
Tak, dojechali, dojechali, ale...
Czyli cofnął.
Pod drewnem.
I rampę maszynego.
A to te dwa dwóch jest?
Nie wiem, jeden rampa jest na pewno.
To ja słyszałem.
Okej.
Leć B.
Nie ma, nie ma pewności, ile mu zabrałeś.
Wiem.
Brawo.
Moja szkoła, Niko.
Czemu nie wybuchłeś śmiechem?
Co?
Pytam się, czemu nie wybuchłeś śmiechem?
A co, coś powiedział?
Moja szkoła.
Nie słyszałem. Okno ewentualnie under może być.
Ram. Chyba blisko, czy to wy? Peter.
Rzeczy, a short. Connector. Albo short smoke.
Ej, halo.
Short ostatni?
Nie, dżungla. Dżungla gdzieś.
Weźcie pakę.
Dżungla okno osiemdziesiąt osiem mniej.
Dżungla nadal, okno.
W dżungli ma dwanaście H P.
Ararara.
Jak samo chodzimy?
Za rękę.
Oczywiście.
Are we rushing it? Or are we going sneaky beaky like?
Rampa one.
Pałac.
Side.
Kurwa. To nejdzie.
Skoczył.
Nejda było tam.
Nie trafiłem frajera.
Ja chciałam rzucić nejda do pałacu, bo ich tam więcej było.
Low side po głowie ma. pięćdziesiąt osiem miejsc side wjechali już na pełno.
Co jest, kurwa?
Dwóch City.
Kupcie tam Nade'a i Fire'a, co na tym... A, co?
Miałam nejda, to mnie z nejdem zdjęło.
Tylko mówię, teraz kupcie.
Po co? Na heady?
Dobra, rób co uważasz.
Tak.
Let's show them who we are.
Ul! Blokowałem się.
Grenade out.
Stawiam na daleko.
Jest mid jeden? Nie no, kurwa.
Throwing flashbang.
Dwóch mid, dwóch mid. Yy, na gewa.
Nagrywa.
Ej, no kurwa, on już był drabinkowym.
Drabina.
Z drabiny mi wybiegł, kurwa, na B.
B jeden.
Pod oknem jest, pod oknem.
B. jeden. Dwóch B. Dobiega drugi. Aj, loma! osiemdziesiąt osiem mniej. W okienko skoczył. Pakę masz na widoku. osiemdziesiąt osiem mniej. A celuj pakę. Żeby za side albo kuchnię wbiegł.
Krab, uważaj. Blisko masz chyba.
Stop, drop and roll.
No naprawdę. <laughs> Chuje wanny.
Już wiem, czemu go ze znajomych wyjebałam.
Nie, to on wywalił wszystkich.
On, wy, on wywalił.
Nie, ja większość osób też wywalałam. Bo zapraszałam Barsza, on nigdy nie wchodził grać.
Let's go.
I tak poleciało kilka osób. Później dostaję wiadomości, dlaczego mnie wyrzuciłaś ze znajomych.
Incendiary.
To już rampa jeden.
Deploying flashbang. Flashbang.
Go. Nice. trzy jeden na rampie.
Laying down smoke.
Słaby smoke do pa.
Przy rampie, dwóch, dwóch rampa dziś.
Throwing fire.
No.
Rampa obity.
Under minus.
Throwing flashbang.
Też z dupy rzuciłem, przepraszam.
A C A jest.
Nie, rampa.
Ups. Pałac.
Na pałac, dobra, jakby.
Cofnął.
Pałac czy nie pałac, wyjebane.
Cofnął. Ja, ja, stoi tam.
I nic nie dostał? I oczywiście.
Głowę dostał.
Nice.
Ty, ale on, on nie zaświecił się jego nick na czerwono pod celownikiem, kurwa, i nie dostał nic, nie?
Bo to się nie strzela do napisów, tylko do przeciwnika.
Ale na, jak znajdziesz na jego celownikiem, jest jego nick na czerwono.
Co chcesz coś?
No to po co? Bez sensu, nie, nie patrz na napisy.
Mało, mało, kurwa, a ten.
Come on, come on, chop, chop.
A w niego...
Niko, masz emkę. Odkupuj się.
O jest, co tu za kabel mi się kończy.
Throwing grenade.
Mi coś się dzieje?
Flashbang.
No short jechali.
Już, kurwa?
Grenade out. Throwing fire.
Nie wiem już, kurwa, nic teraz, co się dzieje.
Deploying flashbang.
Jakiś flash powiedział, czyli to? A.
Mój. Zajebisty, nie?
Do kika.
No ale jego... Jest na rampie. Tero, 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 nie podchodzi, ten zakręt będzie.
Flashbang. Deploying flashbang.
Już ciebie nie oślepiło, a jego oślepiło ten flash, gościu.
Nie no, mnie oślepił.
No jak cię mógł oślepić? Nie, by...
Normalnie.
nie byłeś oślepiony.
Byłem.
Już za plecy ci rzuciłem specjalnie.
Tak, za plecy.
Rzućcie
Mhm.
No tak.
barszczowi, bo jest biedny.
Masz, barszcz.
No dzięki. No.
Move!
Ci rzuciłem.
Życie Bartowi bez biedy. A, marsz, marsz biedak.
Throwing smoke.
Dzięki.
Rampa na daleko.
Incendiary out. Throwing flashbang. Smoke.
Jest.
Incendiary out.
Rampa i pak.
Paka w pałacu.
Rampa obity.
Throwing fire.
To już... Nie! Nie, no blisko.
Bajery już.
Ale spieprzyłem. sześćdziesiąt sześć mniej on ma. Nie, to Simba to sześć.
Kurwo jebana, co się dzieje z tobą?
Grenade out. Flashbang.
Schody. Jakie full auto bez sensu, kurwa, zrobiłem. Eee, pierdolę.
Move it, son.
Oj, biało na A.
Incendiary.
O, Klara, Rampa,
<clears throat> Dwóch mit jest. A W P leży.
Tetris już może być.
Mid.
Rampa jeden.
Laying down smoke.
Rampa. Kurwa.
To on tego smu... A nie, to dwóch rampa musi być.
Rampa.
Rampie.
Kon, uważaj, Niko.
Konektor.
Grenade out.
Ladder.
Ma to.
Jest dżungla.
Uważaj.
Konektor ucieka, ucieka, ucieka. Jak na mida?
E, mid. E, okno, sorry.
Tata. Bakon.
Throwing fire. Deploying flashbang.
Wstał?
Pod oknem, krab.
Mhm.
Yy, Andere poszedł. Jeden. Więc może być B.
Throwing fire.
Już dwóch jest.
Okno, dżungla, kuchnia.
A!
Movement.
Awkę ma jeden, nie?
Możliwe.
Nie pamiętam.
No tak. Zasiedziałem jej za długo. Powinienem od razu wpieprzyć się. Uuu. To under na info.
No właśnie, ja jeszcze chciałem iść teraz, dobra, idź.
Mid.
Dobra, ciebie nie, ciebie nie widział, mnie widział tylko.
B czysto.
Tetris trzydzieści
Gdzie?
B czyste uwa...
Będzie.
dwóch na Tetrisie.
Mi to uważaj, Niko.
Leży mid.
Będzie A, będzie A. Wszyscy, wszyscy. Aha, już. Dobra.
Pod schodami gdzieś.
Albo w smoku.
Kanapkę.
Pałac. Kanapka. I pałac, pałac, pałac.
O.
Dawaj, dawaj. Iza, wyjdź!
No.
Pięknie.
No.
Ostatnia rundka. Ktoś kałacha chce brać, czy...
Bierz.
Iza mnie za rękę ciągła.
Chcesz emkę, Harry?
Możesz dać.
Come on, let's get this started. Smoking. Throwing flashbang.
Flesza.
Throwing fire. Incendiary out.
Nie wiem, czy mi coś się dzieje, nie wiem.
Dwa flesze A.
Throwing smoke.
Na schody. Kurwa, nie widzę.
Tetris.
Laying down smoke.
Tetris jeszcze jeden.
Jeszcze nie.
Flashuję, Niko.
Deploying flashbang.
Tetris. Jest Tetris cały czas. Smoke. O kurwa.
Dwóch jest rampa, dwóch rampa. Jeden ma trzynaście H P.
Grenade out.
trzynaście H P.
Flash.
Throwing flashbang.
Z jaja.
B, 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 B.
Dupę.
Jebany!
Ostatnia runda.
B.
Wiem. Dobra. Weź defuj.
Ostatni, dawaj.
Jeden jest.
On zabił za, wiesz?
Defusing.
Za zabił.
Jest w side A.
Ja. Zamiast Krab powtórzył, że tak zabijesz za, to nie.
Widzisz?
Co widzę? Nie widziałem, Aisi dobrze powiedział, cały czas czekam na tego na. Nie zwróciłem uwagi w ogóle.
Radar! <laughs> Nie, no dobra, zdarza się, co. Tak bywa. No to czyś, czyś.
To nagrywałeś to?
Nie, dziękuję.
Nie.
Dobranoc.